Moi kochani, pytam na scenę na dobry początek posła na Sejm Rzeczpospolitej Polskiej pana Sławomira Hajosa, co by zabrał głos. Wy, moi kochani, przyklaśnijcie od serca
A my pytamy pięknie na scenę.
i oddajemy mu sitecko, co by mógł przegadać.
On musi żwawo gonić po korytarzach sejmowych, bo patrz, jak z lekką taką gracją na tą scenę leci.
Bo wyćwiczony po zawoi goni, no to co by miał nie lecieć.
Panie Wójcie, Szanowni Państwo, radni powiatowi i gminni, dostojni goście zaproszeni, wszyscy uczestnicy tej imprezy. Na ręce pana wójta, jako gospodarza terenu, chciałbym przekazać słowo pisane, okolicznościową laudację, której treść pozwolę sobie Państwu w tej chwili przeczytać. Drodzy rolnicy, szanowni organizatorzy i gospodarze dożynek. Powoli kończy się lato, stoimy u progu jesieni i jak co roku, wierni prastarej tradycji, obchodzimy święto dziękczynienia za dary ziemi. W ten szczególny dzień słowa wypowiadane w modlitwie pańskiej, chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj, znajdują swój symboliczny wyraz w bochnie chleba przyniesionym na dożynki. Symbolizują wszystko to, co najpiękniejsze w tradycji polskiej wsi. Codzienny trud, umiłowanie ziemi i troskę o zachowanie narodowej tożsamości. Nie byłoby tego chleba, gdyby nie ogromny wysiłek rolników, ich rodzin i wszystkich, którzy żyją dla ziemi i z ziemi. Święty Jan Paweł II mówił: oddaję hołd spracowanym rękom polskiego rolnika, tym rękom, które z trudnej, ciężkiej ziemi wydobywały chleb dla kraju, a w chwilach zagrożenia były gotowe tej ziemi strzec i bronić. Za tymi słowami Ojca Świętego, także ja, jako poseł tego naszego pięknego Podbabiogórza, nisko chylę czoło przed wami, drodzy rolnicy, i składam serdeczne, z głębi serca płynące podziękowania za całoroczny wysiłek, który sprawia, że na naszych stołach nie brakuje pożywienia. Życzę wam i waszym bliskim zdrowia i wytrwałości w tej niełatwej pracy na roli oraz obfitych plonów w następnych sezonach. A nam wszystkim, by symboliczny dożynkowy chleb był zawsze sprawiedliwie dzielony i by nigdy nie zabrakło go w polskich rodzinach. I proszę Państwa, jeszcze słowo. Chciałbym bardzo serdecznie podziękować jeszcze raz oczywiście wszystkim rolnikom, którzy gospodarują na większych areałach, ale przecież podziękowania należą się także naszym pszczelarzom za wspaniałe miody, nieskażone miody z naszych terenów. Dla naszych gaździn, naszych babć, mam, żon, wszystkim tym, które mają przydomowe ogródki. Przecież tam są wspaniałe marchewki, pietruszki, koperki, truskawki, wszystko inne. I także podziękowania należą się tym, którzy zbierają borówki na leśnych polanach. Przecież to też dary ziemi. Trzeba to zagospodarować z korzyścią dla nas wszystkich. A Państwu życzę przyjemnego dożynkowego świętowania. Szczęść Boże!